Książce Pygmalion in the Classroom, Pygmalion w klasie, Robert Rosenthal i Leonard Jacobson przedstawiają eksperyment, który wykonali pod koniec lat sześćdziesiątych. Dyrektor szkoły wezwał do siebie trzech nauczycieli. Powiedział im, że obserwując ich metody nauczania, doszedł do wniosku, iż są najlepszymi nauczycielami w szkole. Aby wynagrodzić ich za tak wspaniałe umiejętności, dał każdemu z nich klasę złożoną z najlepszych uczniów tej szkoły. Dzieci te zostały wybrane na podstawie najnowszych testów I Q. Oczekujemy, że w ciągu najbliższego roku osiągną postępy w nauce wynoszące od dwudziestu do trzydziestu procent. Aby jednak uniknąć posądzeń o dyskryminację, musimy utrzymać całą sprawę w tajemnicy. Nie powiemy o tym rodzicom i wam także nie wolno zdradzać uczniom, że zostali specjalnie wybrani do tej wybitnej klasy, oznajmił oniemiałym nauczycielom dyrektor. Nauczyciele byli zachwyceni. Jak wiadomo, marzeniem każdego belfra jest klasa pełna uzdolnionych dzieci. Powrócili więc do swoich zajęć pełni entuzjazmu. Przez rok obserwowano uważnie zarówno uczniów wybitnych klas, jak i trójkę nauczycieli. Uczyli oni z większym zaangażowaniem. Mieli więcej cierpliwości do uczniów, poświęcając im też swój czas po lekcjach. Gdy jakieś dziecko miało kłopoty z nauką, nauczyciele zawsze zakładali, że problem leży po stronie nauczania, a nie dziecka. Jakie były wyniki? Tak jak przewidywano, poprawa od dwudziestu do trzydziestu procent. Kiedy dyrektor wezwał nauczycieli, spytał, jak im się pracowało. Odpowiedzieli, że był to najlepszy rok w ich karierze. Dyrektor wyjaśnił im, że przeprowadził eksperyment, a dzieci nie były wcale szczególnie uzdolnione, lecz wybrano je do tych klas losowo. Nauczyciele przez krótką chwilę myśleli, iż wyniki uzyskane przez uczniów to ich zasługa. Okazało się jednak, że i oni zostali wybrani losowo. Można powiedzieć, podwójna intryga. Dyrektor zataił wszystko oprócz oczekiwań. Jesteście znakomitymi nauczycielami i oczekuję od was doskonałych wyników w pracy z klasami wybitnych uczniów. Dzieci były traktowane jako wybitnie uzdolnione, a oczekiwania wobec nich stały się bardzo wysokie. W obu przypadkach informacje były fałszywe, choć pochodziły z zaufanego źródła. Najlepszym jednak wynikiem był wzrost I Q jednego z uczniów z dziewięćdziesięciu do stu piętnastu. Było to możliwe dzięki wpływowi pełnego pozytywnych oczekiwań nauczyciela.